Cześć! Dzisiaj kolejny film z serii rozsiewaczy do wapna. Dzisiaj mamy dwa rozsiewacze. Możemy ten odcinek nazwać e, pojedynkiem klasyków, bo są to no już wiekowe rozsiewacze, ale cały czas bardzo popularne w gospodarstwach, zwłaszcza w tych mniejszych, w tych średnich. One często są nazywane piastami R C W trzy, a tak naprawdę po lewej stronie jest to rozsiewacz do wapna R C W trzy, natomiast po prawej stronie rozsiewacz do wapna R N W dwa tysiące pięćset. dwa tysiące pięćset prawdopodobnie dlatego, że pojemność skrzyni ładunkowej jest dwa tysiące pięćset centymetrów sześciennych i ładowność trzy tony, natomiast ten ma pojemność skrzyni dwa tysiące sto i ładowność dwie i pół tony. Ta konstrukcja jest konstrukcją starszą, po prawej stronie konstrukcja nowsza. Miał być jeszcze trzeci rozsiewacz, który niestety nie zdążył dojechać. Jest to jak gdyby połączenie tych dwóch rozsiewaczy, wybrane wszystko co najlepsze z tego rozsiewacza i z tego rozsiewacza, bo jest to rozsiewacz, który widzicie teraz na zdjęciu, taki jak ten, ale zamiast łańcucha jest przenośnik taśmowy. A więc tak, ten rozsiewacz zielony, starszy po remoncie, a ten jeszcze przed remontem, aczkolwiek od nowości to pewno te rozsiewacze nie jeden już remont przeszły. Co do roku produkcji, ten jest końcówka lat osiemdziesiątych, ten jest tutaj trudno do ustalenia, nie ma żadnych tabliczek, ale na pewno konstrukcja starsza, konstrukcja prostsza. To jest rozsiewacz w pełni mechaniczny. Przenośnikiem czy elementem roboczym jest przenośnik taśmowy, gumowo-parciany. A jednocześnie przenośnik jest podłogą tego rozsiewacza. Prędkość robocza od czterech do dziesięciu kilometrów. Co ciekawe, w instrukcji obsługi piszą, że prędkość transportowa to też jest tylko dziesięć kilometrów na godzinę. I ciekawostka, jest zapis, że jest to rozsiewacz do rozsiewu wapna oraz nawozów mineralnych i nie należy tym rozsiewaczem nawozów transportować. Czyli czy to będą nawozy mineralne, czy wapno, powinno być dostarczone na polu, na polu tylko załadowane i rozsiane. Ten rozsiewacz, jak i ten, jest do wapna, ale też, tak jak wspomniałem, do nawozów mineralnych. Teraz wieloskładniki najczęściej mamy w Big Bagu, mniejsze gospodarstwa jeszcze w małych workach, ale jak cofniemy się do lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, gdzie te rozsiewacze były produkowane, to bardzo często w rolnictwie był stosowany superfosfat i sól potasowa. Superfosfat osiemnastka czy też dziewiętnastka, on nie był granulowany, sól potasowa też była pylista, kupowało się to luzem, były takie w każdej gminie składnica G S, który rolnik dokupywał zakupu. Te nawozy często były przechowywane w tak zwanych kopcach, czyli pod chmurką to były usypane pryzmy przykryte. Tych nawozów nie dało się wysiać takimi zawieszanymi rozsiewaczami od N P K musiał być właśnie piast. I tutaj znalazłem do tego rozsiewacza tabelę, w której jest wapno tylko tlenkowe, jest superfosfat, jest sól potasowa i jest też mieszanina superfosfatu i soli potasowej w stosunku, jak pamiętam, chyba dwa do trzech. Natomiast co do dawek, tutaj też jest taka sytuacja, że w opisie, że jest to rozsiewacz przeznaczony do rozsiewu wapna o dawce od stu kilogramów do czterech ton, natomiast kilka stron dalej jest tabela i w tej tabeli już dawka jest nawet pięć ton osiemset na hektar. Natomiast dla superfosfatu, uwaga, ponad trzy tony na hektar i to nie jest maks możliwość tej maszyny, bo nie jest na całkowitej zasuwie otwartej, tylko tak powiedzmy na jednej trzeciej, czyli zobaczcie, jakie wtedy też były dawki tych nawozów, czy o jakich w ogóle ktoś myślał, ale to też mieliśmy P G R, czyli Państwowe Gospodarstwa Rolne, i tam był przez pewien okres e, taka zasada, że fosforem potasem się nawoziło w dużych dawkach raz na dwa lata. Być może przez to też się wzięła właśnie ta duża dawka w tej e, tabeli. Także konstrukcyjnie maszyna bardzo prosta, podwozie jednoosiowe e, z układem hamulcowym pneumatycznym. Ten układ hamulcowy tutaj już został zdemontowany. Niestety w rozsiewaczach to się często zdarzało, że zostało to zdjęte. Ogumienie, no to jest praktycznie jedyne, jakie w tamtym okresie było ogumieniem rolniczym. To tak zwane koło balonowe, rozmiar dziesięć na piętnaście, czyli felga ma piętnaście cali, szerokość to jest dziesięć cali i to ogumienie było stosowane i w takich rozsiewaczach, i w przyczepach, w kombajnach, bizon na tylnej osi, prasy, także po prostu wszystko, co potrzebowało, praktycznie jeden rozmiar ogumienia. Potem był drugi rozmiar, to jest jedenaście i pół, czyli średnica jedenaście i pół na piętnaście, czyli średnica felgi identyczna, natomiast troszeczkę szersze koło, troszeczkę większy balon. Napęd tutaj jest mechaniczny od wałka. Tutaj nie potrzeba żadnej hydrauliki, tylko wałek odbioru mocy. Prędkość pięćset czterdzieści obrotów na minutę. Jest przekazywany za pomocą wału teleskopowego do przekładni kątowej, z której napęd idzie na bęben napędzający taśmę i druga przekładnia podaje do przekładni kątowych już do talerzy rozsiewających. Dwa talerze rozsiewające. Były jeszcze takie starsze konstrukcje, mniejsze rozsiewacze, chyba nazwa R C W jeden z jednym talerzem. Mniejsza skrzynia, jeden talerz. One jeszcze gdzieś się trafiają, jeszcze rolnicy je używają, natomiast niestety jeden talerz, on sieje asymetrycznie, z jednej strony więcej, z drugiej strony mniej. To jest pewna uciążliwość, ale też się da wysiać. No takie były początki tych rozsiewaczy.
Tutaj przez to, że ta taśma jest stosunkowo szeroka, w środku mamy tak zwaną drabinkę odciążającą. Tu akurat jest po którymś remoncie zamontowana drewniana, są deski na ramie metalowej, natomiast oryginalnie to są takie właśnie płyty, takie płaskowniki metalowe. Bardzo prosta tutaj jest regulacja dawki. Przejdę z tej strony może. Zasuwą odbezpieczamy, podnosimy, ustalamy dawkę. Natomiast tutaj ta dawka będzie też zależna od prędkości poruszania się ciągnika. A im ciągnik się będzie szybciej poruszał, tym ta dawka będzie mniejsza. Dlatego że taśma podaje określoną ilość nawozu w jednostce czasu, niezależnie od prędkości poruszania się. Czyli możemy regulować na tej zasuwie oraz możemy regulować, jeżeli by nam ten zakres się skończył, moglibyśmy też regulować prędkością jazdy. Szerokość robocza przy wapnie sypkim producent podaje od sześciu do ośmiu metrów. W przypadku nawozów granulowanych to ta szerokość jest od ośmiu do dwunastu metrów, czyli nie jest to za dużo. Co jest ważne, tutaj mamy takie dwie kieszenie, takie kierownice. Często na korozję niestety tych elementów nie ma. A jest to bardzo ważny element, dlatego że on kieruje nawóz w odpowiednie miejsce na tarczę. Jeżeli nie ma tego elementu, to oczywiście nawóz wysiejemy. Tylko ten nawóz będzie spadał nam w inne miejsce na talerzu, co spowoduje nierównomierność poprzeczną wysiewu. Dodatkowo jeszcze będzie nam nawóz leciał między talerze. A i w przypadku wapna węglanowego to po prostu poniesiemy jakąś stratę, bo wysiejemy tam dużą ilość wapna, która niepotrzebna, która powinna trafić na pole równo rozsiane. Natomiast jeżeli weźmiemy wapna agresywne, typu wapno tlenkowe, wapna odpadowe, typu na przykład posodowe, a i przy dużej ilości, no to w tym pasku to już będzie problem dla gleby, dla roślin, które tam uprawiamy. Elementem wysiewającym czy dozującym jest taśma. Z tyłu jest bęben napędzający, z przodu mamy podobnej średnicy bęben napinający i w pośrodku maszyny są rolki podtrzymujące, prowadzące. Tutaj w tym egzemplarzu nie ma, ale powinniśmy jeszcze mieć tutaj takie dwa zgarniacze, które nam czyszczą taśmę z wapna czy nawozu, który się przyklei do taśmy, żeby ta taśma była nieoklejona, żeby była czysta. Czyli pod taśmą to powinniśmy mieć i nad taśmą. Taśma jest jednolita, co jest ważne, jeżeli kupujecie taki sprzęt, zwróćcie uwagę, bo nawet jeżeli ona nie jest porwana, ona może być jedną stroną troszeczkę rozciągnięta i wtedy takim rozsiewaczem za bardzo nie idzie siać, bo nam będzie tą taśmę cały czas znosiło. Po prostu nie jesteśmy w stanie wyregulować. Jeżeli taśma już jest wypracowana, nie wyregulujemy i no niestety nie da się takim taką maszyną pracować. Elementy wysiewające, tak jak wcześniej wspomniałem, są dwa talerze. Na każdym talerzu jest po sześć łopatek wysiewających i jak tutaj widzicie, każdą łopatkę możemy regulować w sposób skokowy. Jest raz, dwa, trzy, cztery kąty, czyli w zależności od ustawienia łopatki nawóz nam poleci szerzej lub węziej. W przypadku wapna podejrzewam, że tych łopatek tutaj po prostu niestety czy stety nikt nie reguluje. Jeszcze jedna kwestia. Według mnie ten rozsiewacz ma pewną wadę konstrukcyjną, to znaczy umieszczenie zasuwy względem przenośnika taśmowego. Jak popatrzycie, teraz mamy tą zasuwę otwartą i ten przenośnik kończy nam się zaraz za zasuwą. Jeżeli będziemy mieli nawozy granulowane albo bardzo suche wapno, to po prostu to wapno, jakaś część nam wyleci, nie włączając taśmy. Gdybyśmy tą taśmę przesunęli o jakieś, wydłużyli o jakieś piętnaście dwadzieścia centymetrów, wtedy ten nawóz zostałby na taśmie. To za chwilę Wam pokażę w tym rozsiewaczu, to jest właśnie poprawione. Także tutaj, przez to, że ta taśma jest w cudzysłowie taka krótka, musimy za każdym razem tą zasuwę zamykać i dopiero przed samym wysiewem ją otwierać. Przechodzimy teraz do R N W dwa tysiące pięćset. Jeżeli chodzi o konstrukcję, też jest to rozsiewacz przyczepiany jednoosiowy z układem hamulcowym, niestety też pozbawionych całej pneumatyki, z hamulcem ręcznym. Tak jak wcześniej wspominałem, tutaj już ogumienie troszeczkę większe, bo to jest jedenaście i pół na piętnaście. I tutaj tą taką zasadniczą różnicą jest napęd przenośnika wysiewająca, wysiewającego od koła jezdnego poprzez koło ostrogowe. Czyli podczas pracy podajemy ciśnienie, załączamy hydraulikę, koło dociska do opony, przemieszczając się napędzamy taśmę. Tutaj jest pusty rozsiewacz. Zobaczcie, to jest bardzo małe obciążenie, możemy swobodnie kręcić. Problem często, i tutaj któryś z właścicieli, widać, że też był ten problem, bo są naspawane te ząbki, po prostu to koło się ślizgało. Kiedy to się dzieje? Co zauważyłem? Tutaj ciśnienie robocze, czy ciśnienie w kole powinno być cztery atmosfery. Jeżeli to ciśnienie będzie tylko dwie atmosfery, wydaje się, że to koło jest mocno dociśnięte, opona tutaj usiądzie, tutaj nam się ściana lekko odegnie, ale niestety koło się będzie ślizgało i rozsiewacz nie będzie pracował. Wtedy często jest poszukiwanie wielu w hydraulice jakichś problemów, a problemem jest tylko właśnie zbyt niskie ciśnienie w ogumieniu. Ten rozsiewacz wcześniejszy trzy i pół atmosfery, jak będzie troszeczkę mniej, to, to nie wpływa na wysiew, natomiast tutaj bardzo ważne jest właśnie ciśnienie wysiewu. Następnym kwestią to koło strogowe podaje napęd do przekładni. Przekładnia napędza nie przenośnik taśmowy, tylko przenośnik łańcuchowy. Tu są dwa łańcuchy. Jest to specyficzne rozwiązanie. Uważam, nie do końca udane. Dlaczego? Jak popatrzycie, szerokość tych łańcuchów jest bardzo mała w stosunku do szerokości skrzyni ładunkowej. Tutaj w tamtym rozsiewaczu taśma zabierała dużą szerokość, tutaj niestety mniej. A i z doświadczenia wiem, że w zależności od wapna to robią się różne problemy. Potrafi ten przenośnik zrobić sobie takie tunele, wybrać wapno, wapno się zawiesi, nie będzie dozowane. Następna kwestia, tutaj regulacja też jest za pomocą zasuwy, tylko jest przekładnia kątowa, troszeczkę inaczej. I tutaj mamy ładnie skalę. Jeżeli otworzymy dosyć dużą szczelinę, to ten łańcuch nie jest nam w stanie po prostu podać. Tutaj, jaką nie otworzymy, zawsze będziemy mieli podawany ilość nawozu względem szczeliny. Natomiast tutaj, jeżeli ją mocno otworzymy, to na początku, dopóki mamy z tyłu wapno, to będzie leciało nam tak, jak jest szczelina, natomiast po pewnym okresie tego wapna będzie zdecydowanie mniej, czyli ta dawka będzie już inna, będzie mniejsza. I tutaj dawka zależy od regulacji tej zasuwy. Prędkość przemieszczania się rozsiewacza jest niezależna, dlatego że jest napędzany od koła. Jedziemy szybciej, przenośnik napędza, jest napędzany szybciej, jedziemy wolniej, przenośnik jest napędzany wolniej. Elementem rozsiewającym są tak samo dwa talerze, one są pod kątem, troszeczkę inaczej jak w tamtym przypadku, napędzane hydraulicznie, czyli ten rozsiewacz nie ma wałka odbioru mocy. Wszystko jest napędzane za pomocą hydrauliki. E, oczywiście e, jest silniki hydrauliczne i ten siłownik na jednym obwodzie, czyli w ciągniku wystarczy jedna para złączy hydraulicznych, co jest ważne. Jeżeli rozsiewacz macie różne ciągniki, zwłaszcza jakiś nowy, stary, czyli różne oleje, to albo pożyczacie między sobą rozsiewacze, sąsiadowi, koledze, to z tym rozsiewaczem będzie problem z mieszaniem olejów w hydraulice. Musimy pilnować po prostu, żebyśmy do nowego ciągnika nie zaczepili tego rozsiewacza po jakimś starym ciągniku, który miał inny olej w skrzyni biegów. Tutaj jest wałek odbioru mocy niezależnie, tu się oleje nie mieszają. Także tutaj jest bardzo fajna wygoda, bo dojeżdżając do uwrocia wyłączamy hydraulikę, koło strogowe nam się podnosi, natomiast w przypadku tamtego rozsiewacza niestety musimy włączyć wałek. I o ile w nowych ciągnikach często ten wałek mamy załączany hydraulicznie, czyli wygodnie, ale jak weźmiemy C trzysta sześćdziesiąt, czyli tą popularną sześćdziesiątkę, gdzie tak naprawdę te rozsiewacze są stworzone do tego ciągnika, no to tam jednak musimy się schylić i jest to um, troszeczkę męczące i na pewno niewygodne. Niewątpliwą zaletą napędu hydraulicznego jest to, że jeżeli mamy ciągnik większy niż te sześćdziesiąt koni, czyli coś większego niż ta przysłowiowa sześćdziesiątka, a, czyli mamy silnik większej mocy, który więcej pali, z zapasem mocy, to tutaj przez to, że mamy napęd hydrauliczny, to ten ciągnik może pracować na zdecydowanie niższych obrotach, a czyli po prostu mniejszy hałas oraz mniejsze zużycie paliwa. Natomiast w przypadku tego rozsiewacza na wałku musimy mieć obligatoryjnie pięćset czterdzieści obrotów i o ile to jest nowy ciągnik, to tutaj już możemy mieć pięćset czterdzieści na wałku, a obroty silnika zdecydowanie mniejsze. Natomiast w starszych konstrukcjach najczęściej pięćset czterdzieści na wałku to mamy w okolicach dwa tysiące dwieście do dwa tysiące trzysta obrotów silnika, czyli na przykład mamy ciągnik stukonny, bo mniejszy nie dysponujemy w gospodarstwie, czyli tej mocy jest w zupełności aż nadto, a musimy jechać na tak zwanym przysłowiowym gazie do dechy praktycznie, żeby te obroty na wałku utrzymać. Oczywiście zdarzają się ciągniki, które mają tak zwany ekonomiczny wałek, tak zwany siedemset pięćdziesiąt, czyli te obroty pięćset czterdzieści przy obrotach silnika rzędu tysiąc sześćset do tysiąc siedemset. No ale to jednak tych ciągników jest mniej i to mankament jest tego napędu, że przy dużym ciągniku po prostu więcej paliwa spalimy na hektar niż w tym ciągniku takim dedykowanym sześćdziesięciokonnym typu na przykład C trzysta sześćdziesiąt. Elementem rozsiewającym są, tak jak wcześniej wspomniałem, dwa talerze. Na talerzach jest po sześć łopatek wysiewających, tak jak w poprzednim modelu. Też jest regulacja skokowa. Każda łopatka ma pięć pozycji. To jest rozsiewacz. Według mnie konstrukcja troszeczkę taka niezbyt udana, ze względu właśnie na te łańcuchy. Ten rozsiewacz, który widzicie teraz na zdjęciu, a nie dojechał, ma przenośnik taśmowy. I tutaj, jak popatrzycie, ten przenośnik, czy to w tym przypadku łańcuchowy, czy to będzie ten na taśmę, jest około trzydziestu, może dwudziestu pięciu centymetrów od zasuwy. I tutaj właśnie nie mamy tego mankamentu jak w tamtym rozsiewaczu, że jak jest zasuwa otwarta, że nam będzie zlatywało to na talerze. Po prostu towar zostanie na tej końcowej części przenośnika.
Ten rozsiewacz, czy takie rozsiewacze są bardzo często przez Was, przez rolników przerabiane, bo z tymi <laughs> rozsiewaczami jest troszeczkę problemów w przypadku rozsiewu wapna. I tutaj ten egzemplarz też był przerabiany. Tutaj w środku powinniście mieć dwie takie półki odciążające, tak jak ten ma drabinkę, to ten ma dwie półki, ale to pokażemy Wam na zdjęciu, jak to wygląda. Tutaj zostały one usunięte. Jest tylko przeprowadzony poprzek skrzyni ładunkowej taki drut, który wzmacnia tą skrzynię przy załadunku wapna. Dlaczego to zostało usunięte? Te półki są dosyć płaskie, dosyć duże, a i po prostu jeżeli wapno jest dobrze zmielone, e, może troszeczkę wilgotniejsze, na tych półkach po prostu zalega i to powoduje większą trudność, żeby ono się dostało na e, przenośnik wysiewający. To jest też konstrukcja z lat osiemdziesiątych, może nawet troszeczkę wcześniejszych i tutaj tak trochę na obronę konstruktora. Wtedy na rynku mieliśmy dolomit w formie odsiewu. To nie był mielony, to był bardzo gruby nawóz, niskiej jakości, bo taki gruby to przyswajalność to jest bardzo słaba, ale dobrze to się sieje, bo to jest takie małe kamyczki, taki jak gdyby żwirek i wtedy taki rozsiewacz sobie z tym radził, bo taka duża cząstka ona spada. Natomiast jak to jest dobrze zmielone, jeszcze gdzieś na dziurze to jest nieamortyzowane, ten rozsiewacz podskoczy, to się zagęści, ubije, a jest problem. Ten jest pozbawiony tych półek, nieraz jest pozbawiony jednej półki, ale często jest tak jak tutaj dwóch półek. Następną kwestią jest te łańcuchy, które tutaj e, pracują. Tutaj ten egzemplarz jest przed remontem i jest jeden założony nowy łańcuch, jeden jest stary, żeby Wam pokazać różnicę. Nie wiem, czy kamera będzie widziała, ale jeżeli napniemy wstępnie łańcuch, to te wyciągnięte ogniwka, gdzie ktoś powie, przecież ten łańcuch jeszcze może pracować, powodują, że pod, unosi nam łańcuch nad blachę a, i dostaje się wapno pod łańcuch a, i wtedy tam potrafi być kilka centymetrów, a, dostawać się to wapno coraz więcej, ubijać. I tutaj właśnie to ładnie widać. Z lewej strony nowy łańcuch, gdzie ten idzie po samej podłodze. Płaskowniki są jeszcze takie ostre, natomiast tutaj one już są wytarte, one są wyżej od podłogi i właśnie tutaj te wapno się dostaje. E, oczywiście można sobie zaradzić, w jednym rozsiewaczu widziałem, że rolnik po prostu co którąś łopatkę dospawał od spodu drut, a i ten drut powoduje zgarnianie, ale to tak jak widzicie na zdjęciu. Jakie jeszcze inne przeróbki? Taką fajną przeróbką, uważam, że najlepszą, to jest rozsiewacz, który rolnik wyrzucił ten trójkąt na środku i z dwóch łańcuchów zrobił jeden łańcuch, coś jak mamy w rozrzutniku do obornika, natomiast wiadomo, tych poprzeczek musi być zdecydowanie więcej, gęściej, żeby to równo było podawane, czyli zrobił taki łańcuch drabinkowy, jak to w niektórych rozsiewaczach jest stosowane. No i stwierdził, że to jest przepaść, to takim rozsiewaczem w końcu się super sieje. Także te rozsiewacze są podawane dużym przeróbkom w większych gospodarstwach, czyli do tych P G R-ów, do tych państwowych gospodarstw dużych, to miał jeszcze większego brata, czyli to jest trójka, a było pięć i pół. Konstrukcyjnie identyczny, tylko powiększone wszystko, większe koła, tam były koła bodajże osiemnastki od stara dwa sześć sześć, troszeczkę dłuższy łańcuch, większa skrzynia, resztę praktycznie to samo, ale jednak ta wydajność była większa, no bo tego wapna prawie dwa razy więcej mogliśmy, czy dwa razy więcej mogliśmy wsypać. W poprzednim rozsiewaczu wspominałem Wam też o kierownicach, czyli o tych blachach, które kierują wapno na talerze. I tutaj ten też rozsiewacz ma, one są innego kształtu, ale zadanie mają to samo. Podać materiał w odpowiednie miejsce na talerzu. Bardzo ważna rzecz, taki troszkę kawałek blachy, a bardzo ważny w każdym rozsiewaczu.